Cześć, witajcie w Oknie na Rugby. Minęła trzecia kolejka rozgrywek Ekstraligi i na tym się skupię, aczkolwiek dam dwa słówka na temat tego, co się działo też i w rozgrywkach pierwszej ligi. To zacznijmy oczywiście od pierwszego meczu, który miał miejsce w Łodzi. No i tutaj duża niespodzianka, bo chyba nie wszyscy się spodziewali wygranej gości, czyli Budowlanych Lublin. No ale to jest taki zimny prysznic dla zespołu z Łodzi, którzy no chyba do tego meczu podeszli zbyt pewni siebie, no i zostali skarceni, tym bardziej, że zespół z Lublina chyba nie przyjechał tradycyjnie w pełnym składzie, no bo mają te problemy kadrowe, bo to, tak jak przypuszczam, wynika z tego, że nie dokonano wszystkich zmian w pierwszej linii. No ale to zasługa jest tego, że niestety gospodarze do tego meczu podeszli dosyć zbyt pewni siebie, o tak powiem. Mecz był w trudnych warunkach, no ale to jakby nie usprawiedliwia, no bo obie drużyny miały te same warunki. Wydaje mi się, że no coś tam w tej Łodzi nie do końca jest dobrze i się zazębia. Wydaje mi się, że tam chyba zawodnicy zaczęli rządzić w klubie, a nie działacze. No i tu jest chyba największy problem, patrząc na to, co niektórzy zawodnicy wyrabiają na boisku. Rzadko się zdarza, żeby zawodnik trzeciej linii kopał piłkę z 22. No, skoro już tak jest, no to widocznie mają lepszy pomysł na grę niż ten, który proponuje im trener, który no, bez kozery został ściągnięty z zagranicy. Zresztą to kolejny trener z zagranicy. Jakoś ten zespół z Łodzi nie ma szczęścia do trenerów. Był najpierw Disney, potem był jeszcze ktoś, a teraz jest kolejny zawodnik, trener, który się wystawia jako zawodnik. No i wydaje mi się, że tu chyba żadnego pomysłu nie ma, ale to chyba dzięki temu, że w zarządzie tego klubu zasiadają takie osoby, a nie inne. No i niestety ta porażka dwoma punktami no jest bardzo bolesna dla zespołu z Łodzi, no tym bardziej, że mówię, no liczyli na pewną wygraną, a tutaj taka niespodzianka. Wielki szacunek dla zespołu z Lublina, że to wytrzymali. No pytanie jest takie, czy w kolejnych konfrontacjach Lublin się pozbiera i czy ewentualnie no, ma szansę na awans do tej szóstki, o której marzą. Na pewno uciekli spod topora. No i oczywiście kolejny mecz, o którym chcę powiedzieć, no to jest mecz, który się odbył w Gdyni pomiędzy Arką Gdynia a zespołem Budimex Białystok. Zespół z Białegostoku bardzo dobrze się zaprezentował w pierwszych 20 minutach. Naprawdę Arka nie miała możliwości przebicia się, także i zdobycia punktów. Wydaje mi się, że zespół Arki jakoś nie jest w stanie od razu z wysokiego C wejść w mecz.
Zespół z Białegostoku no, tradycyjnie pokazał hart ducha. Widać, że już poprawiają tą grę taką zespołową. Udaje im się już zachować pewne elementy gry obronnej już tak na takim niezłym poziomie, że potrafią się przemieszczać i grać zespołowo w obronie, a nie indywidualnie, więc to jest ich atut. No i potrafią się przeciwstawić przede wszystkim fizycznie zespołom z czołówki, no bo co tu dużo mówić, zespół Arki jednak mierzy w medale i czego nie kryją. No a ten mecz pokazał jednak, że wcale nie jest tak łatwo i w meczach z tymi zespołami z pierwszej trójki ubiegłego sezonu, no Arka wcale nie jest faworytem, <laughs> a kto wie, jak się te mecze zakończą. Na pewno nie będzie łatwo. No tym niemniej gratulacje dla zwycięzców, a dla pokonanych też wyrazy szacunku, bo naprawdę coraz lepiej to wygląda, tym bardziej w kontekście poprzedniego meczu, gdzie dosyć wysoko przecież chłopcy z Białegostoku przegrali. No i teraz przytyk do kolegów z Wybrzeża, no że nie potraficie znowu zrobić tak, żeby mecze były o takich godzinach, żeby można było te mecze obejrzeć normalnie, a nie równolegle oglądać. Ja już naprawdę mam dość oglądania meczy na dwóch ekranach, bo to ani nie widzę jednego meczu, ani drugiego, a najgorzej właśnie jest tak, jak człowiek jest rozkojarzony. Ja naprawdę nie mam tyle czasu, żeby później na nowo oglądać kolejne mecze, więc bardzo proszę o to, żebyście się zastanowili nad tym wszystkim, bo to jest coś nieprawdopodobnego i takie rzeczy się dzieją tylko u was na Wybrzeżu, więc ja nie wiem, macie trzy kluby i nie potraficie się dogadać. No i oczywiście hit kolejki pomiędzy Ogniwem Sopot a Awentą Siedlce, Pogoń Siedlce. To niewątpliwie mecz na dobrym poziomie emocjonalnym, tak bym to nazwał, bo jeśli chodzi o poziom sportowy, to tutaj jest z mojej strony kilka uwag i zarówno do jednego zespołu, jak i do drugiego. Jeśli chodzi o gospodarzy, to na pewno uzyskali lekką przewagę w młynie zwartym, no i to próbowali wykorzystać. Z kolei jeśli chodzi o aut, no to tam katastrofa była w pierwszej połowie. No i tutaj niestety dlatego nie mieli okazji do zdobywania jakichś punktów właśnie w tej też swojej koronnej formacji, czyli formacji autowej, no bo po prostu nie byli w stanie wygrać aut. Tutaj bardzo dobrze się zachowywali zawodnicy z Pogoni Siedlce, którzy tam przeszkadzali jak mogli, no a też przy okazji wrzut chyba nie był najlepszy. Jeśli chodzi o Pogoń Siedlce, to dobrze zaczęła, no bo od razu tam w pierwszych minutach położyli punkty, było 7-0, potem było 10-0, 10-3 i tak dalej i była taka, Ogniwo goniło wynik. Szkoda, że w zespole Pogoni Siedlce zabrakło konsekwencji w grze. Znowu pojawiły się błędy w grze w kontakcie i tutaj szkoda, no bo gdyby to poszło, no to by pewnie inny wynik był, no a tak niestety skończyło się remisem. Druga połowa w wykonaniu obu zespołów nie najlepsza.
I tu mówię, znowu jest problem w grze w kontakcie na tych tak zwanych offloadach i tak dalej, gdzie no zawodnicy gubią piłkę. I to jest ten problem. Jeśli chodzi też o przegrupowania, to też niestety problem polega na tym, że zespoły nie są w stanie się utrzymać dłużej przy piłce niż tam 2, 3, 4 przegrupowania i to jest koniec. I piłkę się gra szeroko i wtedy się tam ktoś przebija. Także to też kilka akcji było w wykonaniu jednego czy drugiego zespołu takich indywidualnych, które zadecydowały o tym, jaki był wynik. Niewątpliwie mecz pełen emocji. Kibice na pewno wiele razy wstawali z krzeseł i się denerwowali, tak samo jak ja przed telewizorem. Ale no, taki jest rugby, a mówię jeszcze tym bardziej, że to był taki mecz trochę podwyższonego ryzyka, tak bym to nazwał, jeśli chodzi o jakieś tam emocje związane z poprzednim sezonem, więc oba zespoły miały sobie coś do udowodnienia. Skończyło się remisem, czy to sprawiedliwy wynik jest? Nie do końca. Wydaje mi się, że jednak minimalnie lepszym zespołem był zespół gości, no ale nie wykorzystał swoich szans. Ta akcja, która w drugiej połowie miała miejsce po lewej stronie, czyli tam bliżej trybun, gdzie w ostatniej <laughs> chwili zawodnik się przewrócił przed polem punktowym, wypuścił piłkę do przodu. Mogła być decydująca akcja, która by zamknęła temat meczu, a tak końcówka meczu spowodowała duże ciśnienie, no bo Ogniwo położyło punkty, zremisowało i w ostatniej akcji o mało nie skończyło się to porażką przyjezdnych. Na szczęście dla nich mecz się zakończył, <laughs> no bo już czas było kończyć mecz, także sędzia ten mecz zakończył. Jeśli chodzi o kolejny mecz, no to mecz w Sochaczewie, no to tutaj o czym tu można mówić, no mecz bez historii, ja tylko cały czas zadaję to pytanie, czy promotorzy tej koncepcji, żeby rozszerzyć ligę do 10 zespołów, to mieli trochę w głowach, czy nie? Bo ja mam takie wrażenie, że niestety nikt nie pomyślał o konsekwencjach tego pomysłu. Ja tylko współczuję zawodnikom z AZS-u, tak jak mówię, to jest mój macierzysty klub. Szkoda mi tych chłopaków, no bo oni będą dostawali takie bęcki od wszystkich. No, nawet wydaje mi się, że mecz z Białymstokiem nie będzie dla nich meczem, w którym zdobędą jakiekolwiek punkty, poza tam być może karnymi czy jakimś tam przyłożeniem, bo naprawdę będzie ciężko, bo ten zespół z Białegostoku naprawdę zrobił olbrzymie postępy, a AZS niestety to jest słaby, tam jest jakiś problem. Wydaje mi się, że tam chyba na czele lwów stoi baran. I to jest chyba najgorsza rzecz, bo chyba lepiej jest, gdy na czele baranów stoi lew. No a jest tak jak jest, ja nic na to nie poradzę. Władze klubu niech podejmują decyzję. Ja tylko mam nadzieję, że ten zespół dogra ligę do końca. No i oczywiście mecz, który miał się odbyć, a się nie odbył, czyli mecz w Krakowie.
Żenująca sprawa wręcz, że goście przyjeżdżają, czyli przejeżdżają całą Polskę, czyli Lechia Gdańsk, z noclegiem, ponoszą olbrzymie koszty i na 10 minut przed początkiem meczu dowiadują się, że jednak meczu nie będzie. To jest po prostu skandal i ja uważam, że konsekwencje powinny być wyciągnięte szczególne wobec Juvenii Kraków, dlatego że nie może tak być, że sprawy jakieś formalne, które powinny być poukładane z osobami, czy tam z podmiotem, od którego wynajmuje się obiekt, no nie są uregulowane i przychodzi jakiś misio, piłkarz i mówi, słuchajcie, wynocha z boiska, bo to trochę tak wygląda, tak jak w tym dowcipie o partyzantach i Niemcach, którzy się tam biją na polanie i przychodzi gajowy i rozgania to całe towarzystwo. No tak nie może być. Wszystkie sprawy tego typu powinny być gdzieś tam ujęte w umowach, a jeśli to jest wszystko na gębę albo to jest tylko tak na słowo honoru, no to słabe to jest. Uważam, że Juvenia powinna dostać walkowera, tym bardziej, że no, to jest taka sytuacja, która jest gdzieś tam przypominana, jeśli chodzi o tą karetkę nieszczęsną, która kiedyś była na meczu Lechii, chyba w Pruszczu, gdzie też właśnie nie z winy Lechii absolutnie, bo jakiś tam koordynator tych karetek po prostu nie przysłał karetki na mecz, no i sędzia musiał odgwizdać walkowera. Tutaj powinno być dokładnie tak samo, w związku z tym, że organizator, czyli Juvenia Kraków, nie przygotował obiektu. Dziękujemy. Ale tutaj taka delikatna uwaga, ponieważ w Polish Rugby wszystko jest możliwe i tutaj chciałem się odnieść do jakiejś sytuacji sprzed kilku lat, gdzie właśnie też w kwietniu spadł nieoczekiwanie śnieg, no i na boisku w Warszawie, tam gdzie grała Skra, czyli na Bemowie, no też pan Stasio zaspał, bo zamiast przyjść o 8 rano i zacząć odśnieżać boisko, no to przyszedł o 11, no i okazało się, że na godzinę wyznaczoną meczu, czyli chyba tam na 13 czy coś takiego, no okazało się, że boisko jest nieodśnieżone. No i tam próbowano, podejmowano różnego rodzaju manewry, kroki i tak dalej, no ale nie dało się tego odśnieżyć. Oczywiście zespół z Lublina przyjechał, czekał tam chyba karnie z półtorej godziny, no i pojechali. No i co się stało? No oczywiście Komisja Gier i Dyscypliny podjęła jakąś decyzję dotyczącą tego, że jest walkover dla Skry. No i potem sprawa została przekazana do komisji odwoławczej, no i tam zaczęły się cuda. Mam nadzieję, że w tej sytuacji, która miała miejsce teraz w Krakowie, nie będzie takiego cyrku, tylko po prostu obie komisje wydadzą jednoznaczny werdykt w tej sprawie, że jednak to Juvenia zawaliła sytuację. No ale oczywiście wyroki boskie nie są znane, a tym bardziej w polskim rugby, w Polish Rugby, bo wiadomo, że w zarządzie swoich, można powiedzieć, prawie dwóch członków ma Juvenia Kraków i jak to się odbędzie, nikt nie wie, aczkolwiek wiemy o tym, że zarówno Komisja Gier i Dyscypliny, jak i Komisja Odwoławcza są ciałami niezależnymi i one działają tylko i wyłącznie zgodnie z regulaminami. Czy tak jest? Przekonamy się niebawem. Tym niemniej, no, jest to skandal. No i teraz wróćmy do tego, co wszystkich zbulwersowało nieco, czyli do pracy sędziów, bo niestety Znowu mamy problem z tym gremium, gdyż wygląda to w ten sposób, że sędziowie no niestety dostosowują się albo do warunków pogodowych, albo do swoich niskich umiejętności reprezentowanych, nie chcę powiedzieć, że przez większość, ale na pewno przez kilku sędziów. No to, co się wydarzyło przy pierwszych punktach w Łodzi, no to jest po prostu skandal i nie wiem, jak to się stało, że jeden z sędziów liniowych po prostu tego nie zauważył, że zawodnik, który kładł punkty, był absolutnie z nogami na aucie. Jak to się dzieje, nie mam pojęcia. Być może sędzia był zmęczony, bo akurat w tym momencie, nie wiem, przymknął oczy albo, nie wiem, deszcz mu spadł na oczy, nie mam pojęcia, no w każdym bądź razie tak to wyglądało. No kolejna rzecz, no to ta, która się wydarzyła też na meczu kolejki, czyli w Sopocie, gdzie w jednej z ostatnich akcji ewidentnie zawodnik z Ogniwa zbił piłkę do przodu. Czy to było celowe, czy nie, to jakby zostawmy to, bo nie wiemy, ale kto nie nadążył za akcją? No nie nadążył za akcją sędzia boczny. Zresztą osoba bardzo mocno związana z Ogniwem Sopot. Jest tam finansowo też zaangażowany, bo tam prowadzi jakieś grupy młodzieżowe i tak dalej. Zresztą syn szamana z Miasta Wiatru. Więc jak kolega sędzia nie jest w stanie biegać do przodu, tylko biega tyłem, no to powinien zacząć może pływać przodem. Taka jest moja sugestia. No i druga rzecz, no to jak to jest możliwe w ogóle, że człowiek związany absolutnie z klubem, który rozgrywa mecz i to jest mecz podwyższonego ryzyka, znowu powtarzam, czyli mecz na szczycie, no jest wystawiany w ogóle do składu sędziowskiego. Tu się kłania przewodniczący kolegium sędziów, pan Filar. Nie wiem, jak to się dzieje, że akurat takie decyzje są podejmowane i kto tak naprawdę te decyzje podejmuje i dlaczego akurat w tak, nie mam pojęcia. Tak samo było w przypadku meczu też, no, chyba na szczycie, można powiedzieć, pierwszej ligi, gdzie też Legia grała z Jarocinem. No i pan Filar wystawił siebie na sędziego głównego. Uważam, że to jest absolutnie niedopuszczalne. Uważam, że przewodniczący kolegium nie powinien w tej chwili brać, znaczy być sędzią głównym zawodów. Jeśli już chce się koniecznie gdzieś wystawiać, no to bardziej jako obserwator, ewentualnie gdzieś na linii. Także wydaje mi się, że czas najwyższy tutaj zrobić z tym porządek, ale to jest sprawa kolegium sędziów. Tym bardziej, że znowu brakuje sędziów. Okazuje się, że w tym sezonie mamy mniej sędziów niż w poprzednim. Jak to się dzieje, nie wiemy, tym bardziej, że ze 2 lata temu chyba była akcja wielka, że robimy kursy sędziowskie tak zwanych sędziów okręgowych i każdy okręg miał tam wyszkolić iluś tam sędziów, którzy byli tak naprawdę asystentami sędziów i w momencie, kiedy są jakieś mecze, Czy tych niższych lig, czy nawet w Ekstraklasie, gdyby tam ktoś nie dojechał z sędziów wyznaczonych, no to taki sędzia asystent, tak to nazwijmy, miał na tej linii stać, żeby nie było takiej sytuacji, że stawia się tam zawodnika gospodarzy czy nawet gości. Niestety znowu okazuje się, że wydano mnóstwo pieniędzy na jakieś szkolenia. Ja już abstrahuję od ich jakości, tak? Czy one są organizowane online, czy ci ludzie się gdzieś spotykają, ktoś się potem weryfikuje, no to to już zostawiam, bo naprawdę czasami jest to śmieszne, bo z tego, co dochodzą mnie wieści, to są sędziowie, którzy nie pozdawali jakichś egzaminów teoretycznych, a sędziują. No to jest po prostu jakiś dla mnie skandal. Nie do pomyślenia w czasach, kiedy przewodniczącymi kolegium byli kolega Zabłocki czy kolega Piotrowicz. Ale to myślę, że czas najwyższy na weryfikację tego, co się wszystko dzieje w kolegium sędziów, ale to panowie musicie zrobić porządek we własnym środowisku. No i jeszcze jedna rzecz, ale to już jest przytyk nie tylko do kolegium sędziów, ale też przede wszystkim do Polskiego Związku Rugby, to jest kwestia tak zwanych weryfikatorów właśnie sędziów. Taki pomysł powstał rok temu. Pojawiła się grupa tych weryfikatorów, byłych sędziów, którzy byli na każdych meczach albo tam, gdzie mogli być, no i wystawiali oceny i robili jakby podsumowanie działania czy też trójki sędziowskiej, czy głównego sędziego pod kątem właśnie tego, jak prowadził zawody. Okazuje się, że Polski Związek Rugby nie był tym zainteresowany w sensie sformalizowania tego, czyli żeby krótko mówiąc za to zapłacić, no bo to <laughs> mówmy się, ci ludzie też spędzają czas, nie tylko będąc na boisku, tam wypełniają jakiś protokół i tak dalej, ale z drugiej strony potem to opisując, więc to też jest ileś tam czasu poświęcone na to, żeby weryfikować działania sędziów. Dlaczego Polski Związek Rugby nie podjął tej rękawicy, nie wiem, ale wydaje mi się, że jak nie wiadomo, o co chodzi, no to wiadomo, że chodzi o pieniądze. I tutaj nawoływania między innymi kolegów z Siedlec do tego, żeby tutaj jakiś sponsor się pojawił <laughs> dla ligi, no jest po prostu nie na miejscu, dlatego że jak ktoś popatrzy na to, jak wygląda choćby nawet strona Polskiego Związku Rugby, na której nic nie można znaleźć, jest tak mało przejrzysta, jest tak mało świeżych wiadomości, a już nie wspomnę o historycznych wiadomościach, które nie są w ogóle zweryfikowane. Jak się wejdzie na strony klubowe, które są na stronie Polskiego Związku Rugby, to tam wiadomości świeżych nie można znaleźć. Także to jest ten problem i niestety za to odpowiada też jeden z członków zarządu Polskiego Związku Rugby, niejaki Małolat, zwany Krewetą. Więc jeśli tak to ma wyglądać, to się nie dziwmy, że nie ma żadnego sponsora tytularnego dla ligi, a też i zespoły klubowe mają z tym problem, choć jak słyszymy, Ogniwo Sopot przedłużyło umowę ze znaną firmą energetyczną. No ale to są polityczne układy pana Jana, więc tak to wygląda. Podsumowując tą kolejkę, no niestety kolejny raz, jak to mówią w Polish Rugby, nie ma dnia bez rock'n'rolla i niestety okazuje się, że te pomysły dotyczące rozszerzenia ligi, a także tego, że nie odbywają się mecze, Z różnych przyczyn, no są niestety piętą achillesową i nie pozwalają na to, żeby się polskie rugby rozwijało. I jeśli ktoś liczy na to, że ono się będzie rozwijało właśnie w takich warunkach, no to jest w kolosalnym błędzie. Ja mam nadzieję, chociaż jest to nadzieja płonna, że kiedyś to się zmieni. Tylko pytanie, kiedy. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.